Witaj, dobra duszo. Większość kalendarzy kończy się na wczoraj. Osobiście uważam, że to troszkę nieuczciwe, bo warto pocieszyć się i przeprowadzić nie tylko przez oczekiwanie, ale i przez radość. Bo jaki sens ma oczekiwanie bez radości? Nie chcę cię porzucać tak nagle, radź sobie sam. Mamy przed sobą jeszcze tydzień świętowania. To wspaniale, nie uważasz? Sukcesy i wdzięczności pamiętaj. Codziennie. Co proponuję dzisiaj? Ano dziś niby nic się nie wydarzyło. Dziecko się narodziło. Spójrz na ten obraz. Nowonarodzony. Georges de la Tour. Około 1640 roku. Olej na płótnie. Malarz był pod silnym wrażeniem barokowych obrazów Caravaggia i swoją ideą fix uczynił światło świecy i nocne portrety. Myślę, że dzisiejszy widok był dość powszechny w jego czasach. Niezwykłość kompozycji malarza opiera się na tym, co i w jaki sposób wyłania się z mroku poprzez światło świecy. Autor odszedł od klasycznej ikonografii Bożego Narodzenia i można powiedzieć, że malował codzienne scenki rodzajowe, zwykłych cywilów, nieświętych. Nie ma tu żadnej aureoli. Nie mamy pewności, kto jest kim. Czy to matka trzyma dziecko? Nie wiadomo. Co mnie ujęło w tym obrazie? Przede wszystkim cisza, spokój i intymność. Ale to, co zdobyło moje serce, to kolor i wygląd dziecka. To jest właśnie noworodek, a przynajmniej wszystkie 5 moich noworodków tak wyglądało. Noworodek ma charakterystyczną woskową, żółtą, taką żółtawy odcień skóry, spuchnięte oczy, jeszcze czasami siniaków po porodzie siłami natury też musi się pozbyć, szczególnie na główce i w innych newralgicznych miejscach. Zdziwiło mnie, jak pierwszy raz zobaczyłam noworodka, że dziecko wygląda jak martwe. Ale tak po prostu jest. Ma jeszcze żółtaczkę. I poruszająca jest symbolika chrześcijańska w przedstawieniach noworodka Jezusa, kiedy zamiast kołyski dzieciątko położone jest w kamiennym żłobie, jak w grobowcu rzymskim.
Podkreśla to cel przyjścia Zbawiciela na świat. Zbawiciel ma być nieskalaną ofiarą za grzechy. Był jedyny sprawiedliwy. Bo sprawiedliwość Boża wymaga, żeby ktoś zapłacił za całe zło, które człowiek czynił, czyni i czynić pewnie będzie. I to jest paradoks i poruszający moim zdaniem dowód miłości, że Bóg nie oszczędził własnego Syna, tylko go oddał na wykup za niewolnika. Za mnie i za ciebie. I taki jest wymiar Bożego Narodzenia w wymiarze chrześcijańskim. To jest powodem do radości chrześcijan, to jest ta dobra nowina. To już zostało zapłacone. I to jest wymiar Bożego Narodzenia w wymiarze chrześcijańskim. Chrześcijanie od narodzenia Chrystusa, Zbawcy, który chciał być najmniejszy, jak zawiniątko na tym obrazie, który powierzył się człowiekowi cały. Trochę rozmarzam się i rozkręcam i mogę na ten temat mówić godzinami, bo bardzo porusza mnie to, jak dobrze ten plan jest pomyślany. I tak sobie myślę, że tylko wszechmogąca osobowa miłość mogła wpaść na taki szalony i pogrzany plan. I nawet zły miał problem z obczajeniem tego planu, bo jest irracjonalny i po bandzie. Jak wszystko chyba, co prawdziwe w życiu. Rozgadałam się, a tu do świętowania czas wracać. Czy Twój plan skupienia i wyciszenia został zrealizowany? Mówię o tej chwili, kiedy zostawiasz wszystko i jest czas na to, żeby pobyć samemu ze sobą. Jeśli nie, to może po tym nagraniu poświęć kilka minut na wyciszenie i zatrzymanie się. Podziękowanie za wszystko, co dobre i przyjęcie tego, co jest, takim, jakie jest. Czego Ci życzę w tym szczególnym dniu? Życzę Ci osobistego przyjęcia nowonarodzonego. To nie jest trudne. To przecież tak jak przyjąć małe dziecko na ręce i po prostu się zachwycić. Zachwyć się tym dniem, zachwyć się sobą, swoimi najbliższymi. Nie z przymusu, ale dlatego, że teraz jest nasz czas. Teraz jest czas, w którym możemy być z bliskimi i świętować. Mamy czas, to jest nasz skarb. Ściskam Cię duchowo. Do zobaczenia jutro.